Silesia póki co rekordzistka, siedemdziesiąt pięć minut opóźnienia. Intercity Nałkowska, Zgorzelec Białystok, E D sto sześćdziesiąt jeden.
Pociąg Intercity Nałkowska ze stacji Zgorzelec do stacji Białystok przez stację Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia,
Teraz jest wjazd niezgodnie z tym, co pokazuje tablica, bo wjeżdża Żeromski do Olsztyna Głównego.
Pociąg Intercity Żeromski ze stacji Kraków Główny do stacji Olsztyn Główny przez stację Warszawa Centralna, Legionowo, Nowy Dwór Mazowiecki, Ciechanów, Mława wjedzie na tor czwarty przy peronie piątym.
Ok, jak widzicie, poprawili się.
Planowany odjazd pociągu o godzinie jedenastej czterdzieści pięć.
A obok jest kibelek do Łodzi Fabrycznej o nazwie Bajkowy. Bardzo ładna nazwa.
Pociąg L K A Sprinter ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Łódź Fabryczna przez stację Skierniewice, Rogów, Koruszki, Łódź Widzew odjedzie z toru pierwszego przy peronie szóstym.
Jak za mgiełką widać Pałac Kultury i Nauki. A masz! Okej. Bajkowy gotów do odjazdu. I ruszył!
Pociąg S K M linii S dwa ze stacji Sulejówek Miłosna do stacji Warszawa Lotnisko Chopina wjedzie na tor dwudziesty pierwszy przy peronie trzecim.
To były dwie jednostki Sprintera. Jedna była z reklamą Skry, a druga z bajkową częścią.
Line S two train from Sulejówek Miłosna to Warsaw Chopin.
Tymczasem pociągi łapią coraz większe opóźnienia. Pendolino już nie dwadzieścia, a czterdzieści pięć minut, a Silesia sto trzydzieści trzy. Także mała masakra dzisiaj. W międzyczasie podstawia się kibelek Kolei Mazowieckich.
Nie wiem, czy dobrze widzę, chyba do Dęblina. Tak jest.
From Warsaw Chopin Airport to arrives on track two, platform six.
Mamy szybką kolej miejską S dwa, Warszawa Lotnisko Chopina, Elfik. Tymczasem zbliża się kolejny pociąg lotniskowy, tym razem Koleje Mazowieckie do Modlina. Jedna jednostka E N siedemdziesiąt sześć zero szesnaście.
Pociąg przyspieszony do stacji Modlin odjedzie z toru drugiego przy peronie szóstym.
Tu jakiś kibelek służbowy E N pięćdziesiąt siedem tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć oraz tysiąc sześćset dziesięć. Zjeżdża na tory odstawcze.
Prosimy o wcześniejsze dokonywanie zakupu biletów na przejazdy pociągami spółki P K P Intercity oraz okonywanie rezerwacji miejsc do biletów okresowych.
Sygnał zastępczy dla Pendolino relacji Kołobrzeg, Kraków Główny. Oto on.
Szanowni Państwo, informujemy, że w związku z budową stacji Warszawa Targówek występują zmiany w kursowaniu pociągów S K M. Do trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na określonych odcinkach obowiązuje zamienne honorowanie biletów w pociągach Kolei Mazowieckich i S K M. Prosimy o zapoznanie się z informacjami dostępnymi na stronach internetowych oraz w tabelach informacyjnych przewoźników. Za utrudnienia przepraszamy.
Cichutki odjazd.
Szanowni Państwo, informujemy, że na odcinku Warszawa Wschodnia, Łowicz Główny w obu kierunkach obowiązuje wzajemne honorowanie biletów Kolei Mazowieckich oraz P K P Intercity.
Bardzo ładnie podsypany śniegiem. E D dwieście pięćdziesiąt.
Pociąg S K M linii S dwa.